Jestem po raz pierwszy we Wrocławiu na Nocy z Designem. Wiem, że już się za mną kręci dość sporo osób. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tak ogromnym zainteresowaniem.
Właściwie podchodzą do nas ludzie i mówią: znamy, byliśmy, mamy wasze produkty. I to jest to takie miejsce i to jest ten moment, sprawdzam, nie? Czy nasza praca ma sens.
I to jest niesamowite wsparcie dla nas, ponieważ dostajemy dużo feedbacku, ale też pewnie użytkownicy widzą, że czasami design to nie jest tylko robienie pięknych rzeczy, ale może być też coś związanego ze stylem życia, z naturą i z planetą.
Dla mnie najważniejsze jest uświadomienie każdemu odbiorcy, że świat jest zaprojektowany, że wszystko, co nas otacza, jest zaprojektowane.
Polska jest niesamowicie dynamicznie i fajnie rozwijającym się krajem, gdzie nawet nasze produkty znajdują swoje miejsce, a to już jest wiele.